Cześć, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj będę miał na kanale do zaprezentowania takie ciekawostki. Tutaj mamy adaptery z marki Parkside, adaptery do młotowiertarek pneumatycznych, elektrycznych, adaptery na S D S do S D S Max oraz S D S Max do S D S Plus. Tutaj mamy też do S D S Plus. Rozpakujmy to, zobaczmy, jak to wygląda. To jest nowość u mnie na kanale i w ogóle w Lidlu. Tego nie było wcześniej nigdy. I tutaj mamy właśnie pierwszy adapter. Tu jest wejście S D S Plus, uchwyt, a tutaj mamy uchwyt S D S Max. Czyli wszystkie narzędzia, akcesoria do wiertarek z S D S Max możemy po prostu tutaj założyć, a tutaj sobie do, wkładamy do po prostu uchwytu wiertarskiego na S D S plus. Zaraz sprawdzimy, przymierzymy, czy pasuje. Następnie mamy kolejny adapter. Odwrotna sytuacja. I tutaj mamy S D S Max i uchwyt S D S plus. Czyli możemy zamienić po prostu się rolami. Tylko przymierzamy. Wszystko pasuje. Tutaj mam taki specjalny przyrząd. Zaraz sprawdzimy, jak on działa. To mam właśnie na S D S Max i wypróbujemy go po prostu z tą przystawką, z tym uchwytem.
Przy pomocy tego narzędzia możemy wbijać różnego rodzaju pręty o średnicy fi dwadzieścia milimetrów. Tutaj mamy taki pręt. On ma fi szesnaście milimetrów. Dosyć długi. I zobaczymy, czy po prostu ta, ta tutaj przystawka, ta redukcyjka sobie, y, poradzi z takim prętem. No i taką końcóweczkę na S D S Max, S D S Plus możemy wykorzystać przy takiej młotowiertarce pięć dżuli, siła uderzenia, i zastosować na przykład tego typu narzędzie na S D S Max. I również możemy wykorzystać dłuta z młota pneumatycznego. Poprzez taką właśnie przejścióweczkę możemy wykorzystać sobie, y, inne rodzaje narzędzi, dłut, przecinaków, skrobaków. Tutaj mamy S D S Max. Wykorzystujemy drugą końcówkę S D S Max na S D S Plus. To ma piętnaście dżuli, a ta młotowiertarka ma pięć dżuli. No i tutaj w tym młocie pneumatycznym możemy wykorzystać sobie różnego rodzaju, y, dłuta płaskie, szerokie, taki szpicak. Wierteł tutaj nie zastosujemy, bo tutaj nie ma momentu obrotowego, tylko samo kłucie jest i dlatego tylko wykorzystamy tutaj różnego rodzaju dłuta, narzędzia, czy też narzędzia ogrodowe, wbijaki, czy na przykład taki element do wbijania prętów, ale wykorzystamy ten na S D S plus. Zobaczymy, czy sobie poradzi z tym.
No i tak mogliśmy zobaczyć teraz, jak wygląda praca przy pomocy tych adapterów S D S plus i S D S max, czyli S D S plus do S D S max oraz na odwrót S D S max do S D S plus. Możemy sobie naprzemiennie właśnie zamieniać, wykorzystywać właśnie nasze dodatkowe narzędzia. I przez to te narzędzia mamy bardziej uniwersalne, bo wykorzystujemy cały sprzęt. I tak jak żeśmy widzieli, to całkiem dobrze działa. Mam nadzieję, że to jest dostosowane do tego, żeby to wytrzymywało takie obciążenia. Jeśli chodzi o, tą, o ten młot pneumatyczny, to, no to widać znaczną różnicę przy kuciu, bo tam jest piętnaście dżuli, a młotowiertarka miała pięć dżuli. No i tak to właśnie fajnie wygląda. Także dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, cześć i zapraszam na kolejne moje filmy.